Okej, powiedział, że...
Szanowni Państwo, jesteśmy przed Ministerstwem Sprawiedliwości. Dzisiaj piętnastego, piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jutro się kończy kampania wyborcza. Wnioskowaliśmy, złożyliśmy wniosek o przeliczenie i sprawdzenie podpisów pod wnioskami o rejestrację kandydatów. Jest to temat tabu. Bardzo nas to martwi, że państwo polskie, organa liczne, Państwowa Komisja Wyborcza, prokuratura, sądy, wojsko, policja, organa A B W, pozdrawiamy tutaj funkcjonariuszy Czołem Wielkiej Polsce, ale, ale no źle się dzieje, informujemy was o tym, my to widzimy. I okazuje się, że y, liczne organa państwa polskiego zapewniają, utwierdzają, pomagają ludziom niegodziwym y, robić kampanię wyborczą, wystawiać kandydatów w sposób rytualny, bo tak naprawdę nie są sprawdzane podpisy, to znaczy, że jest tylko taki zachowany rytuał. No składane są jakieś, jakieś wnioski, pod tymi wnioskami są liczne rubryki wypełnione, ale nie wiadomo, czy te podpisy są wiarygodne. I, i nikt tego nie chce sprawdzić, proszę
Dobrze, czy ja...
My nawet nie wiemy, ile podpisów jest y, martwych dusz.
Państwa. W O F ie tutaj kolega Samberger, ale jest z nami koleżanka Jolanta Duda, też skrzywdzona w inny sposób. Zrobili jej lustrację, tropy wiodą do Instytutu Pamięci Narodowej.
Dobrze, może panie redaktorze, jak ja bym mogła już teraz jakby wyjaśnić, bo wiem, że pan już będzie niedługo napięte scenariusze, rozumiem, więc ja powiem tak, z mojej strony.
Proszę bardzo.
Są wybory prezydenckie, wszyscy mamy kampanię, oczywiście e, bardzo jest to dużo pracy, niektóre zespoły, powiem, sztaby czy komitety wyborcze mają większe zaplecze, inne mają mniejsze.
Już.
I tak na przykład jak, jak mój, czy tutaj my razem wszyscy, nasz, razem współpracujemy, można powiedzieć, że mamy mniejsze te moce przerobowe i takie skierowanie kogoś na, na lustrację to jest bardzo krzywdzą, krzywdzące, bez żadnego powodu.
A bo to jest trzech kandydatów w ogóle.
Czyli to jest po pierwsze. Po, po, po wtóre, panie redaktorze, tu jest bardzo ciemno, czy to się dobrze nagrywa?
Tak, to się dobrze nagrywa. Jest, e, jest problem z baterią.
Bateria.
Aha, ale będzie nagrane dobrze, tak?
Będzie nagrane, tak jest. Proszę kontynuować.
Aha, to dobrze. Więc chci- właśnie chciałam powiedzieć, że, że myślę, że te większe sztaby wyborcze mają o wiele więcej pomocy. My no jednak znajdujemy takie trudności, ale rzeczywiście kierowanie kogoś na lustrację, czyli to jest normalnie na sprawę sądową, kiedy w tym czasie właśnie trwa kampania. Oczywiście, oczywiście ludzie dalej zbierali podpisy i tak dalej, ale jednak w moim komitecie wyborczym, jak powiedziałam o tym, że zostałam skierowana na lustrację, to, to jednak Moje te zaufane osoby tak troszkę, tak, podcięto mi skrzydła, jednak te osoby tak jakby wierzyły mi, ale jednak myślały, że, że powinno się wszystko wy-, wyjaśnić.
Podcięto ci skrzydła.
No i tutaj to po prostu zabrano mi te jakby bardzo dużo tych możliwości działania, ale w ogóle jak się to wszystko skończyło, to już się również sko-, skończyły, jakby sko-, skończyła się ta procedura. Ale chciałam powiedzieć też generalnie, że właśnie szef, prezes I P N-u, który startuje w wyborach na prezydenta, kieruje tymi lustracjami i ja naprawdę nie mogę zrozumieć, że osiemdziesiąt lat po wojnie, albo więcej, od tysiąc dziewięćset, wojna wybuchła tysiąc dziewięćset trzydziestego, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, skończyła się, y, prawda, no pięć, pięć lat później, ale mamy te przepisy od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego do tysiąc dziewięćset chyba dziewięćdziesiątego obowiązujące. Jak to może wpływać na życie niektórych ludzi i jak to ogromnie jest dyskryminujące, że m-, mnie, może nie wiem, może kogoś jeszcze innego również skierowano na taką lustrację kie-, i po prostu tak na sprawę sądową, na nie tylko na sprawę, tylko na proces sądowy w tym czasie, kiedy trw-, trwa kampania, a inne osoby trochę młodsze, ale jakoś mało nawet młodsze, nie mają w ogóle czegoś takiego, więc ja naprawdę z całym szacunkiem do wszystkich, ja uważam, że jest to ogromna dyskryminacja i absolutnie nie zgadzam się, aby to było kontynuowane.
Szanowni Państwo, sprzed Ministerstwa Sprawiedliwości oświadczenie wygłaszała Jolanta Duda, skrzywdzony kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej dwa tysiące dwudziestego piątego.
Tak, ale tak.
Czołem Wielkiej Polsce.